Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będzie filmik o moich, o miejscu, w którym trzymam kosmetyki. Jest to ta szafka. E, otwieramy i tak. Tutaj mam wszystkie moje rzeczy do włosów e, i nie tylko, bo jest akurat e, pianka do golenia mojego e, narzeczonego. Tutaj e, jedwab do włosów, tutaj jest krem do y, biustu, który dostałam na ostatnim szkoleniu. Tutaj jest y, krem pod oczy, krem do twarzy z Eveline. Y, tu mam jakąś odżywkę z mister Spotters. Tu jest y, mm, no, kremowy żel do mycia ciała z oliwką z Johnson's Baby. Tutaj mam jakieś balsamy, krem. Tutaj jest e, no, lakier do włosów. Z tyłu tam są, um, nie ma widać, żele do włosów. Tutaj, dobra, tu jest pudełeczko, w którym trzymam y, wszystkie rzeczy, które są, y, że tak powiem, małe, to znaczy szminki, tak, y, tutaj co jeszcze mamy? Tutaj mam taki mały róż, pensetę, eyeliner, co jeszcze, kredki do ust, kredki do oczu, tu mam też taką małą, co jeszcze, takie małe cienie, tu jest Inglota, baza z Virtuala, ostatnio sobie właśnie zakupiłam, muszę się pochwalić, jestem z nią zachwycona. Tu jest jakiś inny cień, następny i co jeszcze tu widać, baza z Bijou, Yy, jakaś próbka szminki. Co tutaj jeszcze? Aha, i korektor rozświetlający z Avonu pod oczy. I tu mam nawet, yy, słuchajcie, brokat taki do na Sylwestra. Dobra, to by było takie pudełeczko. Serduszko. Obok dalej mam kosmetyczkę z Avonu, kiedyś ją dostałam. I tu mam tak, wszystkie pudry, podkłady. Czyli tak, tutaj mam mineralny podkład z Astora, korektor z Synergy na wypryski. Tu mam puder z Synergy Beige, maskarę.
Puder z Avonu. Co tutaj jest? Make-up sceniczny z Sorai. Bazę pod makijaż. Perełki brązujące, kuleczki. Tutaj mam do brwi, jak sobie obcinam. Tu są dwa cienie z Lovely, bo mi się nie zmieściły w tamtym pudełku, więc one są za duże, to je tutaj wkładam. Dwie paletki. Co tutaj? Tu mam jakieś próbki z Avonu, gąbeczkę do, gąbeczkę do zmywania em, maseczek. Make-up matujący z A A. Następna maska z Avonu Super Shock. Jakieś dwa błyszczyki i dwa pudry z Synergy, bo ten mi już się jeden kończy i kupiłam sobie następny. Więc tak. To są te rzeczy, które tutaj uf, trzymam. Kiedyś trzymałam to wszystko w jednej kosmetyczce i to był taki bajzel, że w ogóle się nie mówi o tym. A teraz to wkładam, mam posegregowane sobie tak, że szybciutko mogę to sobie znaleźć. I tutaj obok mam y, moje paletki z Inglota i z Sephory. Jak tu widzicie,